Jak przez zmianę swojego otoczenia, ludzi, z którymi się zadajesz, możesz zmienić, przetransformować, urozmaicić swoje życie? Temat jest bardzo ciekawy, dość delikatny, ponieważ często słysząc ten właśnie tekst, zmień swoich ludzi wokół siebie, myślimy o dwóch rzeczach: albo zmiana fizycznie danych osób, wymiana ich na innych, albo tak wpłynięcie, tak zmanipulowanie danych, danych osób, żeby one się zaczęły zmieniać wewnętrznie. Ale tu wcale nie chodzi ani o jedno, ani o drugie. Zwłaszcza już naprawdę nie chodzi o to, żeby się odcinać od rodziny, przyjaciół i tak dalej. Jedynie co, ja pamiętam, yy, widziałem wideo z yy, Snoop Doggiem, który właśnie powiedział, że często my rośniemy, a ludzie, którzy nas otaczają, zostają w tym samym miejscu. Nie chcą się zmieniać, nie chcą rosnąć. I wtedy powstaje taka różnica pomiędzy nami a nimi, taki, taki dzielący nas wąwóz. I jest do wyboru, albo ci ludzie odpadną, no albo zdecydują, że jednak chcą do nas dołączyć, nadgonić tą, tą dzielącą nas przestrzeń. I właśnie o to chodzi, by zwrócić uwagę na to, czy dane osoby, które, z którymi się zadajemy, z którymi spędzamy najwięcej czasu, jak one na nas wpływają? Czy nas budują, wspierają, popychają nas do przodu, byśmy się rozwijali, rosnęli, uczyli nowych rzeczy, czy też raczej dołują nas, ściągają w dół do swojej energii, są negatywni. A jeżeli już to zrozumiesz, zadaj sobie pytanie, czy chcesz z takimi negatywnymi osobami przebywać. I tak jak mówię, to nie chodzi o całkowite odcięcie się od nich, ale przecież możesz ograniczyć czas z danymi osobami, a poszukać takich, które właśnie będą pozytywne, które będą cię wspierać. I spędzać czas z takimi osobami, które pomogą ci, które popchną cię, które wesprą cię też w twoim rozwoju. Bo po to tu przychodzimy na świat, żeby się rozwijać, żeby rosnąć, żeby transformować. Nie żeby stać w jednym miejscu i tak jest i koniec. Więc jak możesz takie coś zrobić? W sumie jest to dość proste.
Zacznij szukać takich osób, które mają podobne wartości, podobne cele jak ty. Nie jest konieczne z celami, ale przynajmniej podobne wartości, takie jak ty. Wyznają podobne zasady. Szukaj takich społeczności, takich grup ludzi, które, z którymi rezonujesz, które mają podobne aspiracje jak ty. A w dzisiejszych czasach z internetem takich grup jest mnóstwo. Wystarczy tylko dobrze poszukać. Wystarczy tylko chcieć poszukać, a na pewno się znajdzie. Co chwilę powstają nowe aplikacje, które zbierają właśnie takich, takie grupy ludzi, które są, które mają podobne zainteresowania. Trzeba tylko wiedzieć, co cię interesuje i poszukać takich ludzi, poszukać takich grup, dołączyć do nich. A takie wyzwanie dla ciebie, takie małe, małe wyzwanie dla ciebie. Postaraj się codziennie znaleźć jedną osobę, najlepiej jeszcze nieznajomą, żeby przeprowadzić z nią taką głęboką rozmowę. Nie masz pojęcia, jakich ciekawych rzeczy możesz się nauczyć, możesz się dowiedzieć, po prostu przeprowadzając taką rozmowę. Z kimś, kogo nie znasz, a czasem, często też bywa to, że nawet z kimś, kogo znasz, ale zazwyczaj miałeś taką pobieżną tylko roz-, rozmowę, nawet często takie osoby mogą cię zaskoczyć, gdy pozwolisz sobie być otwartym, zadawać pytania i słuchać, naprawdę słuchać tego, co dane osoby do ciebie mówią. Więc poszukaj takich ludzi, którzy pomogą ci się rozwijać, którzy będą cię wspierać, którzy będą cię popychać, rzucać ci wyzwania, byś rozwijał się, byś się uczył, byś szedł do przodu. Ludzi, którzy są pozytywni i których wartości i aspiracje są